Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do mojej książki niedawno wydanej Pierogowe szaleństwa. Są w niej zawarte przepisy mojego własnego autorstwa. Jest to książka w kolorze. Bardzo szczegółowo są opisane przepisy. Także zapraszam Państwa bardzo serdecznie. Chciałabym Wam pokazać, jak się przyrządza na pierogi ciasto podstawowe. Potrzebne nam będzie mąka przesiana, tortowa, akurat mam tutaj, olej, sól i gorąca woda. Ale trzeba pamiętać, żeby nie była wrząca. Zawsze od momentu zagotowania trzeba odczekać pięć minut. Zanim zaczniemy mieszać ciasto na pierogi, robimy taki dołeczek w mące. Dajemy sól, olej. Mieszając łyżką wlewamy gorącą wodę i mieszamy mąkę. To jest taki proces potrzebny po to, żeby ta mąka się zaparzyła, żeby ciasto było mięciutkie, elastyczne i rozpływało się w ustach. Po zalaniu gorącej wody mąką odstawiamy to no około tak pół godziny, żeby ono się zaparzyło i, i ostygło. Gdy zaparzone ciasto lekko się ostudzi i się zaparzy, wyjmujemy je z naczynia, ewentualnie niekoniecznie musimy wyjmować. Jeżeli mamy odpowiednie naczynie, to, to możemy je zrobić oczywiście w naczyniu, ale ja wyjmę akurat, żeby dla Państwa bardzo dokładnie pokazać, jak się to ciasto wyrabia, żebyście to widzieli. Więc ja to wszystko przesypuję na stolnicę. Słuchajcie, tutaj trzeba dokładnie to ciasto ugnieść. Ugniatamy. Tutaj y, czujemy w dłoniach, jak ono pracuje. Y, czy po chwili Ugniatania tego ciasta. Ono będzie potrzebowało więcej wody czy mąki. Ale tutaj akurat zaparzyło się super. Bardzo ładnie się poddaje w dłoniach, więc ugniatamy. Bardzo ładnie wchłania mąkę. Zobaczcie, ono już jest, robi się takie elastyczne. Ale żeby ciasto było gładkie, miękkie, więc musimy, tutaj ten proces jest taki, że musimy trochę jego ugnieść, tak? Czyli wyrobić, żeby ono było naprawdę mięciutkie i elastyczne. I tak sobie podsypujemy mąkę. Po wyrobieniu tego ciasta jest ono jak plastelinka, zobaczcie. I teraz, kiedy ja już to ciasto wyrobiłam w dłoniach, tworzę taką kulę, zostawiam na stolnicy lub może być ta miseczka oczywiście, która była, tylko y, trzeba pamiętać, żeby obsypać mąką. Wkładamy kulę do naczynia, posypujemy z wierzchu mąką, żeby się nie przykleiło. Tu możemy przykryć pokrywką. Ja w domu zawsze przykrywam ściereczką. I tak od pół godziny do godziny to ciasto odpoczywa. Ono musi po prostu odpocząć po to, żeby ono było elastyczne, po to, żeby dobrze się wałkowało. Jeżeli będziemy lepić od razu, może to ciasto się rozrywać. Ono jeszcze pod wpływem tego ciepła nie ma tej elastyczności i, i może się rozrywać, więc najbezpieczniej będzie właśnie jak ono odpocznie, chociaż tak nawet dwadzieścia trzydzieści minut. Po dokładnym wyrobieniu ciasta odstawiamy je na pół godziny lub godzinę po zaparzeniu. Potem formujemy kulę, którą posypujemy delikatnie mąką, żeby się nie przyklejało. Po tym czasie, kiedy to ciasto y, odstanie, czyli wyleżakuje się, po tym czasie bierzemy kulę, lekko posypujemy ją mąką, jeszcze tak kilka razy zagniatamy, odrywamy kawałek ciasta, resztę odstawiamy do miseczki. Jak jest, kochani, za mało mąki, to więc jeszcze tam nie bójmy się tej mąki, posypujemy dokładnie, żeby nam przy, przy wałkowaniu to po prostu się nie przykleiło. I dany kawałek ciasta wałkujemy.
Tutaj akurat y, proponuję taką średnią grubość, tak żeby to nie było bardzo cieniutkie i też bardzo grube. Z każdej strony. Tu będziemy czuć y, pod wałkiem, że ciasto już jest gotowe. To my właśnie już przygotowany gotowy farsz. Akurat wybrałam z twarogiem na półsłodko, gdzie jest dodany cukier i cukier waniliowy. Dokładnie jest ten farsz wymieszany i będziemy nadziewać tym farszem pierożki. Więc na początku musimy szklanką zrobić krążki. Więc wykrawamy krążki. To jest bardzo prosta czynność, bo ciasto jest mięciutkie. Bierzemy dany krążek. Ja akurat y, przygotowałam y, szklankę wody po to, żeby moczyć łyżkę, żeby ona się nie przyklejała do danego farszu, żeby gdzieś tam nam nie zahaczała o to ciasto, żebyśmy mieli tutaj wygodę y, w lepieniu pierogów. Więc maczam łyżeczką w zimnej wodzie i nakładam farsz. Słuchajcie, tutaj jakby nie ma takiego ograniczenia, tak, ile tego farszu. Może być jedna łyżeczka, może być dwie. To, to jest zależne, słuchajcie, od tego, jaką szklanką będziemy robić krążki. Bo jeżeli będzie mniejszy krążek w szklance, no to być może będzie to jedna łyżeczka, tak? Więc ja lekko rozciągam, zobaczcie, jakie jest ciasto elastyczne. Rozciągam w ten sposób na pół i zobaczcie, z jaką lekkością, proszę zobaczcie, zlepiam pieróg. Nic się z nim nie dzieje, on jest elastyczny, mięciutki, nie klei się do dłoni. I ja zawsze robię własnymi palcami o taką fajną, słuchajcie, jak jest, też można to oczywiście palce zanurzyć w mące, wtedy jest wygodniejsze jakby robienie tej całej falbanki. Tutaj pomysłów na falbankę to już mogę zostawić dla Państwa, jak każdy ma jakiś tam swój własny sposób, więc też może to zrobić. Tak wygląda gotowy pieróg.
Dla osób, które początkują tak gotowanie swoje, więc umieściłam taką specjalną informację, w której możemy znaleźć, że na przykład przy farszu z kapusty, z kapusty kiszonej i suszonymi grzybami przed lepieniem pierogów, tak na godzinę, wyjąć po prostu ten farsz i wyłożyć na sitko, żeby ten sok też ściekł z tego farszu, yy, dlatego że później yy, przy lepieniu ten farsz, ten sok między gdzieś tam falbankami, pomimo że dobrze gdzieś tam ściśniemy, ale on po jakichś tam pięciu minutach może wypłynąć. Więc najlepiej, żeby się zabezpieczyć w to, żeby to też i później nie rozklejało się w wodzie, najlepiej godzinę przed lepieniem wyjąć troszeczkę wcześniej, niech on będzie na sitku, odsączy się troszeczkę, przemieszać dosłownie łyżką z raz, żeby tak fajnie to ściekło. Więc tak wyglądają praktycznie wszystkie pierogi z mojej książki. Są bardzo właśnie estetyczne. Ciasto jest bardzo pyszne, bo rozpływa się w ustach, jest delikatne, jasne, także warto spróbować. Nie bać się w ogóle, jak ktoś nigdy nie robił pierogów. Proszę się nie bać, naprawdę. Jeśli nawet ciasto, słuchajcie, wyjdzie, jak będziemy wyrabiać także za gęste czy, czy za luźne, tutaj jest, są metody, że można dodać jak za gęste to wody, jak za rzadkie to dodać troszeczkę mąki. Ale uważam, że z tych przepisów, które ja opracowałam, nic nie trzeba dodawać. Więc wszystkie te pierożki, które są w, w książce, to na pewno każdy znajdzie swój taki najbardziej ulubiony przepis. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie do mojej książki. Po krótkiej prezentacji zobaczyliście Państwo, jak zrobić dobre ciasto na pierogi, więc tutaj znajdziecie wszystkie przepisy dla siebie odnośnie jak przygotować ciasto, farsz, jak pierożki ugotować i jaką zrobić też okrasę. Więc zapraszam jeszcze raz Państwa serdecznie do zakupu i życzę smacznego.